Ashanti Tarot, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Witam przede wszystkim osoby spod znaku byka w Waszym czytaniu na listopad. Pamiętajcie, energie są ogólne, także bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji, resztę zostawcie. I tak jak zawsze warto sprawdzić nie tylko swój znak słoneczny, ale i księżycowy, czy też ascendent. Tam też możecie otrzymać przekaz dla siebie. A jeżeli interesuje Was czytanie indywidualne, to pozostawiam maila w opisie pod tym filmem. Tyle tytułem wstępu. I przechodząc do konkretów, czyli do tego, co tutaj dla Was mam, co karty mają Wam do przekazania. No, może zacznę od kwestii zawodowych, tak, tak krótko. Kwestii dotyczących pracy, finansów. To może być naprawdę świetny miesiąc dla Was, tak? Miesiąc, gdzie faktycznie no, jesteście pokazani w energii przypływu, w energii obfitości, dostatku. I nawet karta, która mówi o tym, co jest najlepszego do osiągnięcia w tym miesiącu, wskazuje na okres właśnie tej wzmożonej zaradności, pomysłowości. I każdy twórczy projekt, nowy czy stary, tak, teraz może otrzymać zupełnie nową, wyjątkową energię. Co oczywiście będzie miało przełożenie właśnie na Wasze finanse. Więc jeżeli czujecie, że do czegoś Was ciągnie, chcecie czegoś spróbować, to jest idealny, to jest świetny moment na to, żeby podjąć ryzyko, tak? Żeby odważyć się, ruszyć w kierunku swoich pragnień, zrealizować coś, co być może było odkładane cały czas na, mm, na dalszy plan, tak? Spróbować. Co macie do stracenia? Zastanówcie się. I mm, to też może być, słuchajcie, te kwestie mogą się różny, różnych rzeczy tyczyć. Znaczy, chodzi mi tutaj o tą kwestię dotyczącą pracy, tak? Bo być może dostaniecie jakieś intratne zlecenie. To może się tyczyć, słuchajcie, jakiejś inwestycji, zakupu, tak? Domu, mieszkania. Także, no, ruszajcie naprzód, ruszajcie naprzód. Energie będą Wam sprzyjać. No i chyba tyle. Jeżeli słuchają mnie osoby, które oczekują na odpowiedź w sprawie pracy i tak dalej, te odpowiedzi jak najbardziej tutaj mogą nadejść w najbliższym miesiącu, pozytywne. Czy też właśnie to będzie ten moment, gdzie w końcu znajdziecie to, czego szukaliście, szukałyście.
No i może tak, bo ogólnie co tutaj karty mają Wam do przekazania, tak? Praca pracą, ale mam wrażenie, że bardziej tu Waszą głowę zajmuje coś, co dzieje się w Waszym życiu osobistym. Pomiędzy Wami, Waszym partnerem, czy też kimś, kto, kto jest, kto był dla Was e, kimś ważnym. I być może nawet nie zdajecie sobie sprawy z tego, że jesteście zbyt przywiązani do czegoś, do kogoś emocjonalnie. Zależni od kogoś lub od czegoś, tak? To mogą być, słuchajcie, przywiązania do jakichś rzeczy materialnych, do swoich własnych przekonań, przekonań, które nie są budujące, nie są karmiące, tylko wręcz przeciwnie, podcinają Wam skrzydła. A może to Wy, tak, odwracając sytuację, pozwoliliście na to, żeby ktoś inny przywiązał się do Was zbyt emocjonalnie. Coś, co na początku wydawało się, że no, fajna perspektywa się pojawia, tak? Hmm. Teraz może się okazać, że przejmuje kontrolę nad Waszym życiem. Albo wytworzyła się niezdrowa współzależność pomiędzy Wami, czy też partnerem, partnerką, tak? No bo nawet patrząc na tą wyrocznię, co mam dla Was pod spodem, to karta mówi o tym, żeby czas najwyższy tutaj odpuścić kontrolę sytuacji, tak? Pozwolić, żeby ta sytuacja rozwiązała się w, w jakiś sposób tak bardziej naturalnie, czyli iść z prądem tych zmian, a nie pod prąd. Więc tu jakaś sytuacja, która początkowo wydawała się pozytywna, tak? Może teraz budzić w Was frustrację, niepokój wewnętrzny, tak? Więc mocno tutaj karty wskazują na pewne uzależnienie. Tylko, no mówię, mam wrażenie, że chodzi o, o kwestie emocjonalne, o kwestie jakiejś relacji. I czas najwyższy, żebyście zrobili jakiś krok w kierunku tego, by się wyzwolić, by się uwolnić od tego negatywnego przy, przywiązania. I pewnie to nigdy nie jest e, takie łatwe, tak? Może nawet e, powodować, że, że mm, zaczynamy odczuwać strach, tak? No bo co jeżeli odpuszczę, tak? Co wtedy? Co jeżeli odpuszczę i ta osoba nagle zniknie z mojego życia, tak? Albo przestanie się odzywać, albo stracę totalnie szansę na cokolwiek.
Także tutaj jest czas, gdzie naprawdę macie szansę wyjść z jakiegoś takiego, z jakiejś tej strefy swojego komfortu, tak? Przełamać jakiś schemat, być może jakąś powtarzalność, rutynę. Zastanówcie się, czy macie powtarzające się myśli lub uczucia w związku z pewnymi osobami, w związku z pewnymi sytuacjami. Uczucia mam tutaj na myśli o takie negatywne, gdy czujemy um, właśnie ten marazm, zastój emocjonalny, czujemy brak miłości, pustkę, czujemy frustrację, zagrożenie, nawet w niewielkim stopniu. Co Was dręczy? Gdzie odczuwacie tą ciężkość? Wsłuchajcie się w swoje ciało. I zastanówcie, jakie tutaj moglibyście realnie wprowadzić zmiany, aby obrać ten właściwy kurs na realizację swoich marzeń. Mm, ale przechodząc do takich konkretów, no właśnie, to w tym miesiącu może pojawić się, jeżeli, szczególnie jeżeli mówię do osób, które są same, tak? Um, tu jest szansa na pojawienie się kogoś nowego. Ewentualnie, no, wiecie, nie wykluczam tu, że to jest energia osoby z przeszłości. Chociaż bardziej czuję tutaj e, nową energię, ale pamiętajcie, jest to czytanie ogólne. W każdym razie mamy tutaj tą pasję, tą namiętność, która w pewien sposób pojawia się w listopadzie. Tą, tą chemię, to przyciąganie, tak? Obezwładniające uczucie. Ale wy w tym wszystkim jakby um, pokazujecie postawę bardzo zachowawczą. I albo to wynika z, z wcześniejszych doświadczeń, tak? Tych ne- trudnych, negatywnych doświadczeń um, i takiego strachu, lęku przed tym, że żeby sytuacja się nie powtórzyła, albo to wynika z tego, że mm, no właśnie, jest, pozostała jeszcze jakaś zależność w związku z jakąś osobą. Czyli jeszcze pozostały jakieś uczucia, jakieś myśli. A być może w niektórych przypadkach, mówię, to ta osoba powraca. I mimo że wy próbujecie ze sobą być może nawet walczyć, próbujecie tak jakby spojrzeć na wszystko racjonalnie, Mm, to może być dla Was tutaj wyzwaniem, by być zupełnie w zgodzie ze sobą, być asertywną, asertywnym, tak? Pozostać takim. Tu trochę wyczuwam, że mogliście mieć do czynienia z jakąś taką relacją, gdzie no, było za dużo tych osób. A być może pan czy pani była niezdecydowana, tak? Niezdecydowany i tutaj ktoś, no mieliście do czynienia z kimś, kto no, nie wiedział, czego chce. Były różne opcje, różne możliwości, osoba pojawiała się i znikała, tak? I, i z taką osobą również mogło wytworzyć się właśnie yy, tu takie niezdrowe uzależnienie wręcz. Od tych emocji, od tej pasji. Tylko że tak jak powiedziałam, w tym miesiącu jakbyście starały, starali się z tym zawalczyć. Stanąć za sobą, tak? Pokazani jesteście, że mocno będziecie kontrolować te swoje uczucia, swoje instynkty. A z drugiej strony to może powodować takie uczucie właśnie tego marazmu, zastoju. Bo z jednej strony chcę, a z drugiej strony no tutaj zdrowy rozsądek podpowiada zupełnie co innego. I czasami to może doprowadzić do sytuacji, że, że mamy wątpliwości, co tak naprawdę jest właściwe, co jest dobre, a co nie. W którą stronę powinniśmy podążać. Czy to, co słyszę w swojej głowie, to głos mojej intuicji, mojego serca, czy, czy być może właśnie tutaj ego próbuje w jakiś sposób no, utrzymać mnie cały czas właśnie w tej kontroli. Chociaż co jest budujące, to tak jak powiedziałam, tutaj naprawdę macie szansę mm, zupełnie skoncentrować się na innych rzeczach, na innych aspektach swojego życia, na, na kwestiach realizacji siebie, rozwoju swojego, y, osobistego, czy też duchowego, tak, na, na pracy. Mm. I to być może pomoże Wam w pewien sposób uwolnić się, powoli uwalniać się od tego lęku, od tych, no niekoniecznie lęku, bo nie wszyscy tutaj będziecie się utożsamiać z tym lękiem, tak? Ale to mogą być te myśli, natrętne myśli, to ciągłe analizowanie sytuacji, to, to chęć kontroli sytuacji, co się dzieje u tej drugiej osoby. Nawet jeżeli wiemy, że nie, to nie jest ktoś dla mnie, ale sprawdźmy. Mm. Więc tak, no myślę, że, że, tą, że, że z jednej strony odpuścicie tą kontrolę, tak? A z drugiej strony odzyskacie kontrolę nad sobą. Powoli, powoli do przodu, tak? Mm.
Więc to jest dobry też czas na to, żeby przetestować w pewien sposób, yy, czy ja potrafię stanąć za sobą, czy ja potrafię wyznaczyć swoje granice, tak, w zgodzie ze sobą, w zgodzie ze swoimi wartościami, swoimi uczuciami. Nie chcąc już tej, no, powtórki z rozrywki. Jeżeli mówię tutaj dla osób, które są w relacji, to może być również o tym, tak? O tym, że y, zauważamy właśnie te negatywne zachowania u siebie, u, u partnera, że zaczynamy stawiać granice, co niekoniecznie podoba się tej drugiej stronie. Ale to jest czas wyboru, czy właśnie działam w zgodzie z sobą, czy być może patrzę ciągle na to, co inni powiedzą i czy innym będzie dobrze. Niewykluczone, być może mówię tutaj do jednej osoby, ale jeżeli jesteście w takich trudnych, trójkowych relacjach, to tu ja raczej widzę podejmowanie decyzji w oparciu o rozum, o chłodną kalkulację, logikę, opieraniu się temu, tym instynktom, ze względu na to, że w tym momencie tak jakby ważniejsze dla Was będzie to, żeby poczuć się stabilnie i bezpiecznie, tak? I być może to na chwilę obecną będzie Waszym priorytetem, niż wchodzenie w coś, co no, nie do końca daje to poczucie bezpieczeństwa. Także idziecie w kierunku rozpoczęcia czegoś nowego, ale mówię, to może się tyczyć kwestii zawodowych tylko i wyłącznie. Być może jest to w pewien sposób skorelowane z, z Waszym życiem osobistym. Idziecie w kierunku rozpoczęcia nowego życia, nowego etapu, odrodzenia siebie, ale krok po kroku, tak jakby stawiając najpierw na siebie, ucząc się tego. To nie jest tak, że, że wiecie, że ten listopad będzie jakiś rewolucyjny i wy odetniecie się od wszystkich osób, które tam, um, no, z którymi nie do końca wam po drodze. Ale powoli, powoli, no, myślę, że to, że to jest właśnie taki, taki proces u was pewnych zmian i pewnych transformacji. Także tak to wygląda. Dajcie znać, jak to z wami rezonuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa.